Widzowie, w Stumble Guys jest jedna rzecz, która nie daje mi spokoju. Nie, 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 tą rzeczą nie jest to, że brakuje mnie tabeli rankingowej świata. Na to przyjdzie czas. To, co mnie naprawdę wkurza, to, że jest jedna mapa w Stumble Guys. I uwaga, znajduje się ona tutaj. I to mapa, na której mój rekord to może, nie wiem, trzy i pół minuty? Akurat bez beki, jest to naprawdę ciężki kawałek mapy. Rozumiem, że tam zrobienie czterdzieści minut, jak na Endless Block Dashu, raczej, ra, raczej nie jest możliwe. Natomiast w tym odcinku chciałbym serio postarać się, ale nie tylko ja. Będzie z nami player, player U J pięć i z nim spróbuję pobić swój rekord, ale uwaga, co bardzo ciekawe, i rekord Polski. Dlatego wiadomo, możesz wyłączyć ten film, ale nie polecam tego robić, naprawdę nie polecam. Dzisiaj zrobimy bardzo grube rzeczy, dlatego zostaw suba. Taki ważny odcinek wymaga mobilizacji, dlatego na końcu sklepu wpisujcie kod ABRA raz na tydzień. Powiedzcie o tym znajomym, żeby jak najwięcej Polaków miało kod ABRA. Taki właśnie kod. I cokolwiek kupujesz, czy Stumble Passa, czy zdolności ułatwiające gry, a może oferty ze sklepu, no to ziomuś, tutaj na samym końcu wpisujesz kod ABRA, proste. Z góry bardzo dziękuję. Ej, nie widzowie, żeby nie było, to nie chodzi o tą mapę, że na Block Dashu klasycznym chcę pobić jakiś rekord, bo tutaj sześć minut to max. Tutaj odpaliłem to, żeby, słuchajcie, była forma rozgrzewki. Dokładnie tak! Zaprosiłem oczywiście nie tylko playera, ale innych kilku fajnych graczy. I tak, jako że jest to forma rozgrzewki, no to słuchajcie, ja się po prostu tutaj będę bawił, będę się odbijał od wszystkiego, mogę sobie failować tylko po to, żeby po prostu pałpa! E, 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 czemu to nie zadziałało? E, no żeby się pobawić, co nie? Wiadomo, o co chodzi, serio, musimy się dogrzać, musimy zagrać tą mapkę. Będziemy musieli zrobić jeszcze kilka, prawdopodobnie, słuchajcie, innych rzeczy. Ej, czy tamten Dawid z Skibidi Toilet chciał mnie uderzyć? Oj, on chyba chciał mnie, słuchajcie, uderzyć. Oj, nie podoba mi się to, ale ja go będę zaraz panczować. Nie no, nie mam czym, tak to bym go panczował, wiadomo. Ale nie, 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 gość mi działa na nerwy, chciał mnie raz uderzyć. Idę po ciebie, idę po ciebie, no. No, no właśnie mi przywalił. Ej, dobra, czyli jednak on chyba jest silniejszy dzisiaj, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale dobra, ja sobie pójdę. O, ale se poszedłem, ale se poszedłem! Na grzyby se poszedłem. Wow, co się dzieje z tym bananem? Czy ja mogę go dotknąć? Panie władzo, ja bym bardzo chciał dotknąć tamtego banana i zobaczyć, co się z nim stanie. Ajajaj, byłem blisko. O, dawajcie, jak rozgrzewka, to rozgrzewka, słuchajcie, czyli ciach i ciach! Ciach i ciach! Ej, dobra rozgrzewka, co? Ej, naprawdę! Jak na mnie, słuchajcie, to całkiem, całkiem niezła rozgrzeweczka. Czyli ciach. O kurczę, ty daleko już tutaj wyskoczyłem, spoko. Tutaj trzeba się uratować, więc ciach i ciach tutaj w przód, ty! Naprawdę! Ja się bawię, a zaraz, słuchajcie, nie odpadnę. No to słuchajcie, skoro nie odpadamy, to dawajcie, pójdziemy sobie z tej strony. Znaczy, tutaj nawet nie, nie chcę przenikać, tylko dawajcie, zrobimy, o, zrobimy ciach i wracam, nie! No i se nie wrócił, co nie? No niestety. Ale naszym drugim etapem rozgrzewki jest gra rankingowa. I powiecie, że czym ten arbuziarz Jan ma się przejmować? No na przykład tym, że gra z czempionami znowu. Ajajaj, chyba już wiem, jaka będzie mapa. Ale co jak co, Lavaland Legendary To jest akurat dobra mapka pod rozgrzewkę, serio, ona jest tak wkurzająca i tu się tak dużo dziwnych rzeczy dzieje, że serio dobrze będzie się tu rozgrzać. Ja na pewno, słuchajcie, spamuję tarczą, wiadomo, spam, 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 dobra, okej. Był spamik, więc tutaj, słuchajcie, liczę na to, że sobie chociaż chwilę przychillujemy, co nie? O kurde, ja nie wziąłem rzeczy sens... O mygy! Nie wziąłem sensownych zdolności. No to mamy przerypane, słuchajcie, tutaj. To naprawdę, słuchajcie, nie będzie tak łatwo. Ale ogarniemy, dobra. Wezmę sobie tutaj piłę i będę, słuchajcie, oczywiście tych wszystkich ludzi prankować, licząc na to, że, słuchajcie, dotrwam tak długo, że już wtedy będę w miarę mógł na bezpiecznie, słuchajcie, robić wszystkie inne rzeczy. Aha, dobra, słuchajcie, nie mam pojęcia z jakiego powodu, ale widzieliście? Ta tarcza, słuchajcie, nie zadziałała. Dziwne, co? Naprawdę, słuchajcie, dość ciekawe. Ale teraz, słuchajcie, tarcza już zadziałała, więc ja mogę sobie podskoczyć tutaj, mogę sobie podskoczyć właśnie na to, licząc na to właśnie, że to mi nikt nic nie zrobi, co nie? Okej, okej, słuchajcie, jedenaście osób odpadło, spoko. Czyli ta rozgrzewka, rozgrzewka, rozgrywka już, słuchajcie, na pewno można powiedzieć, że będzie dla mnie dość spoko. Mhm, dobra, okej, z zdolnością skoku. Yo! Dobra, żyję. O kurde. O kurcze, co? <laughs> Nie no, w porządku. Bycie trzecim czy czwartym dla mnie jest git na czempionach. No i słuchajcie, powolutku, ale kończy nam się tutaj nasza rozgrzewka. Znaczy, kurczę, zobaczymy, słuchajcie, jak nam tutaj pójdzie. Mamy mapkę od widza o nazwie Geometry Dash i teraz chyba, słuchajcie, już widzę, o co w tym chodzi. To będzie trudna mapka, to będzie, słuchajcie, wkurzająca mapka, ale co jak co, jeżeli chodzi, słuchajcie, o jakieś movementy, poruszania się, to ona może naprawdę, słuchajcie, być dość pomocna, jeżeli chodzi właśnie o, słuchajcie, takie rozgrzanie się. Żeby tutaj idealnie, słuchajcie, wyczuć, co masz robić, a czego masz po prostu nie robić. Typu, że no właśnie, tutaj dobrze byłoby się nie swajczyć na tym, tutaj dobrze byłoby sobie podskoczyć na tym. Ty, ej, bardzo dziwna mapa. Dawno nie dostałem czegoś takiego, ale serio spoko, właśnie pod taki movement i tak dalej może być całkiem okej. Tutaj, o, to jest genialna forma rozgrzewki dla mnie. Nienawidzę tych grzybków ustawionych z mocą sto. Sam tworzyłem trochę map, więc wiem, o co jakby tutaj chodzi, że ym, po prostu ktoś wziął tego grzybka i ustawił mu moc na sto. I nigdy nie da się, słuchajcie, tak nacisnąć spacji, aby, słuchajcie, on idealnie się odbił. Choćbyś zrobił to wcześniej, później, w tym samym czasie, kiedy on dotyka, nie odbijesz się, no nie? To jest, słuchajcie, masakra. Masakra. Nawet jak, słuchajcie, spamujesz nią, to ona i tak nie zadziała, co nie? Więc dobrze będzie tutaj w końcu trafić i to uznać za rozgrzewkę, że jestem naprawdę już przygotowany, tylko że sami widzicie, to nie działa. To nie działa. Ty, a może to jest taki grzyb, który ma w ogóle nie działać? Ty, serio, jest na to szansa? Nie, on musi, słuchajcie, zadziałać. Ja cię kręcę, ty! Ej, naprawdę, takie trollololo mi robicie, yo! O, udało się, Skibidi Toilet! Widzowie, czuję, że jeszcze nie jestem gotowy. Zaraz będę, ale musimy zrobić to. A mianowicie, odpaliłem tutaj Laser Dasha i nie, to nie jest ta mapa, która nie daje mi spokoju. Natomiast mamy tutaj trzech czempionów, chociaż nie ma tutaj playera. Jest tutaj Zenciak, popatrzcie. Trzeba mu ładnie pogratulować, słuchajcie, wbicie czempiona, bo on przez ostatnie, no właśnie, dni, w sumie Dawid Rix Też dość długo, miał mastera, a teraz, no właśnie, to są same czempiony. No to naprawdę G G, panowie, ja niestety jeszcze czempiona mieć nie mam, ale robimy teraz inne rzeczy, tak czy inaczej, słuchajcie, tu muszę na tym Laser Dashu zrobić jakiś dobry wynik. Nie wiem, co to znaczy dobry wynik, ale no kurczę, poniżej dwóch minut to w ogóle X D, to ja będę, słuchajcie, tutaj wiecie, no to po prostu, no, nie wiem, no będzie mi wstyd. Ej, dosłownie, będzie mi wstyd. Więc słuchajcie, dawajcie, ciśniemy naprawdę na grubości i to jest idealna mapka, na której się bardzo dużo dzieje, aż słuchajcie, oczopląsu można dostać i... No właśnie, jeżeli słuchajcie, mamy pobić rekord i mamy być przygotowani, to serio grając w to, to jest idealna forma rozgrzewki właśnie przed tą decydującą strategią na pobicie rekordu. No, no, no właśnie, na mapie, na której naprawdę, no ona mi nie daje spać, ona mi nie daje spać! Dobra, czemu on poszedł, słuchajcie, z podwójną spacją, jak ja nawet go nie prosiłem o podwójną spację? Ty, dziwne. Dobra, słuchajcie, pójdę sobie tutaj tak, okej, i słuchajcie, no niestety, ale grając w cztery osoby, zauważcie, tu się dzieje naprawdę straszny tłok, serio, w jedną osobę chyba byłoby trochę tutaj łatwiej, no ale dobra, nie ma co, słuchajcie, narzekać. Ja sobie pochilluję tutaj, postoimy sobie tutaj ładnie, pięknie. Ty, ja nie wiem, po, po, powiem szczerze, nie wiem jaki mam tutaj rekord, nie wiem, no ale strzelałbym, że z dwie i pół minuty, trzy to chyba było, co nie? Kurczę, myślicie, że nie było, widzowie? No musiało być! Na legendarnym Laser Dashu, słuchajcie, przecież ja mam chyba ze trzy minuty w tym momencie, no to, no to nie, no to widzowie, to niemożliwe, że tutaj mam jakoś dużo mniej, znaczy, bo serio, no tamta mapa jest w ogóle trudniejsza od tej, to o co my mówimy. Mistrz P O nam tutaj został, no i popatrzcie, po tych, no właśnie, no nie pełnych, ale prawie dwóch minutach, słuchajcie. O, mistrz P O, ledwo, ale dobrze dał, dobrze dał chłopak, dobrze dał chłopak. E, słuchajcie, tak czy inaczej, udaje nam się tutaj ładnie, słuchajcie, przeskoczyć. Wszystko fajnie, zaczynają się właśnie nam po tych dwóch minutach te klocki te już schodkowe, więc spoczko, spoczko, wszystko to przyspiesza. Dwie minutki to, to serio już są, no nie, więc na, na, na luzaczku. Dobra, ja bym sobie tutaj podskoczył. Jak tutaj tobie pójdzie? Dawaj do mnie, chłopie. Na luzaku, na luzaku, zapraszam tutaj do współpracy. Ja sobie tutaj też pochilluję. Fajnie, że on ma, słuchajcie, tą czapkę. Ja naprawdę mega lubię tą zdolność czapki i fajnie, jak ktoś jej używa, fajnie się na to patrzy. Serio, a my, słuchajcie, powoli, ale zmierzamy już do trzech minutek. Tak, bo słuchajcie, w tym momencie mamy dwie i pół. Dobra, podskoczymy sobie tutaj, podskoczymy sobie tutaj. Tutaj trzeba szybciutko właśnie rozbić, bo mamy jeszcze miejsce na to. No, dawaj, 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 dawaj. Serio, trzy minuty są tutaj, słuchajcie, osiągalne. Więc jakby totalnie, totalnie, słuchajcie, są do osiągnięcia nawet większe wyniki. Więc dawajcie, jazda, jazda, jazda. Ja bym tutaj to przeskoczył, właśnie żeby nie marnować, słuchajcie, zdolności. No i sami widzicie, trzy minuty wybiły i naprawdę, już naprawdę robi się, słuchajcie, szybko, nie? Serio? Teraz to już bardzo przyspieszyło i to widać, słuchajcie, to już naprawdę widać. Nie, że tam se gadam, tylko naprawdę, bo już mamy ponad trzy minuty, to się robi grubo, nie? To prawdopodobnie już jest mój rekord na tej mapie. Natomiast, słuchajcie, my oczywiście, no lecimy dalej, nie? Lecimy, lecimy dalej, lecimy dalej, dobra. Czyli tak, tu bym sobie przeskoczył. Oj, mistrz P O! No kurczę, szkoda! trzy minuty i dziesięć sekund. Mamy naprawdę grubą ekipę. Ja plus trzech czempionów, no już lepiej być nie może.
I to jest ten moment najważniejszy w tym tygodniu, miesiącu czy roku, gdzie pobijam rekord. Tak, widzowie, chodzi mi o mapkę SpongeBob Dash, ona nie daje mi spokoju. Serio, wkurza mnie niemiłosiernie. Ja jakiś czas temu w ogóle na tym kanale robiłem filmik o tym, że SpongeBob Dash to najbardziej niedoceniona i zapomniana zarazem mapa w Stumble Guys. I słuchajcie, totalnie dalej tak uważam. To jest dla mnie masakra, że serio mapka jest, nie wiem, no moim zdaniem jest rewelacyjna, naprawdę jest genialna. Oczywiście ja bym wywalił ten głupi wiatr i pękające deski, ale naprawdę mapka jest przetłusta. A totalnie, słuchajcie, kompletnie, ja nie wiem, czy w ogóle ją da się odpalić, nie będąc, słuchajcie, youtuberem. To wy mi możecie napisać, czy da się ją włączyć, bo serio, ja nie widuję ludzi, którzy tutaj grają i chcę mieć ja, no właśnie, rekord Polski. Dokładnie tak. Chcę dzisiaj w tym momencie bez żadnego clickbaitowania zrobić tutaj rekord Polski. W tym momencie, kurczę, też, no nie jestem pewien dokładnie ile to jest, ale myślę, że robiąc cztery minuty, słuchajcie, to, to w zasadzie już, już ustanawiamy nowy rekord, bo naprawdę tutaj do tej mapy albo nikt nie ma dostępu, słuchajcie, albo nikt w nią nie gra. Nie rozumiem tego kompletnie, słuchajcie, co tu się dzieje. Wziąłem takiego dość mocno O G skina. Skin jest naprawdę dość mocno O G. I słuchajcie, w tym momencie minęła minuta. Szkoda, że nie ma tutaj tego stopera, ale spokojnie, ja kontroluję tutaj czas. Mam oczywiście wzięte takie zdolności, żeby pod Block Dasha było mi łatwo przeżyć, czyli właśnie te tarcze, czyli chociażby czapka, chociażby, słuchajcie, wiadomo, ta piłeczka, która też... O kurde. Eee... Poczekajcie, czy wy to widzieliście? Czy tylko ja to widziałem? To była jedna z dziwniejszych rzeczy, serio, jakie chyba widziałem w swoim życiu. Tak czy inaczej, słuchajcie, mamy trzech czempionów i naprawdę postarajmy się zrobić to jakiś przekozacki, słuchajcie, czas. Okej, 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 sami widzicie, tu nawet się nie da, słuchajcie, nadrobić swojego błędu. Nie wiem, co tu się stało. Oczywiście save poszedł, więc jakby, no, co ja będę narzekał, słuchajcie, bardzo, bardzo dobrze się stało, co nie? Zaraz będą jeszcze dwie minuty, to już w ogóle będzie spoko. Natomiast słuchajcie, jeżeli my w te... Widzicie, co go bije? Co go bije? Co? Ej, słuchajcie, o co chodzi? Ja nie, nie rozumiem. O kurde, słuchajcie, to jest jakaś, ej, to jest chyba jakaś zbagowana mapa, jakiś, słuchajcie, albo nieznana wersja Block Dasha, która mi się odpaliła, albo nie wiem, ale widzieliście, zarówno dźwięki są dziwne. Jakie, słuchajcie, co mnie blokowało? Co blokowało tutaj playera? Ej, na, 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 nawiedzona mapa? Ej, nie jest trzecia w nocy, żeby nie było, nie gram wcale o trzeciej w nocy, nie ma tu jakiegoś hagi-wagi. Eee, dobra, to jest dziwne, to jest, słuchajcie, co najmniej dziwne, ale dobra. Przeszkadzają mi. Okej, przeżyłem. Ale naprawdę, słuchajcie, chłopaki już, nie wiem, czy biorą sobie to do serca, żeby mi poprzeszkadzać, czy o co chodzi, ale słuchajcie, już tutaj nie było zbyt fajnie. Zaraz dobijamy, słuchajcie, do trzeciej minuty, tak. Zaraz, słuchajcie, będzie trzecia minuta, więc powinno, słuchajcie, być spoko. Dobra, dalej żyjemy. Jedna osoba w ogóle odpadła, słuchajcie, jedna osoba tutaj odpadła. Dobra, robię to emotką skoku. Kurczę, tutaj nawet, słuchajcie, ten skok czy czapka działają dość ciężko. Mamy trzy minuty, słuchajcie. W tym momencie mamy równe trzy minuty, więc dawajcie, nie gadajcie, że za pierwszym razem... Ej, pierwszy raz w życiu widzę tą strukturę.
Pierwszy raz. Czyli to może być już mój rekord. Ej, serio, jest szansa, że to jest mój rekord, słuchajcie, w tym momencie. Dobra, przeskoczę sobie tutaj, okej. Natomiast czy to jest jeszcze rekord, czy to już jest rekord Polski? Raczej może jeszcze nie być. Zostałem, słuchajcie, sam z playerem i dobijamy zaraz do... Nie! Co on zro... To była najgrubsza rzecz, jaką chyba widziałem, słuchajcie, że ktoś robi w Stumble Guys. Yo! Co on zrobił? Ej, to było przeniesamowite moim zdaniem, serio. Niesamowite, że on się z tym wyrobił. My, słuchajcie, za dziesięć sekund mamy cztery minuty, rozumiecie to? cztery minuty mamy, słuchajcie, za moment. Wow, wow, wow. Dobra, strasznie gruba jest ta mapa. Nie, naprawdę, kompletnie nie rozumiem, dlaczego ona jest tak, słuchajcie, rzadko grana i niedoceniona. No zresztą sami widzicie, jak przegenialna, słuchajcie, jest ta mapa. Okej. Okej, narobiłem sobie kłopotów, wiem, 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 ale przeżyjemy! Nie! cztery minuty, cztery minuty, serio? cztery minuty i jedenaście sekund, ale nie wychodźcie. To na pewno, słuchajcie, był mój życiowy rekord, natomiast teraz lecimy po więcej. Znowu mamy trzech czempionów, ale delikatnie zmienił nam się skład. Naprawdę ta mapa nie daje mi spokoju i tak jestem usatysfakcjonowany, że zrobiliśmy te cztery minuty i dziesięć sekund, ale nie oszukujmy się, czy tutaj istnieje stoper? Ja chcę zobaczyć, czy tutaj serio jest stoper. To by było mega dobre, a po drugie nawet jak nie ma stopera, nie no musi być, słuchajcie, nie no, akurat na każdej mapie poza Endlessami jakiś stoper jest. To słuchajcie, no te pięć minutek, no chociaż dajcie mi te pięć minutek, kurczę, chociaż, ha, no też nie ma co ukrywać, ja nie wiem, czy uda się to dzisiaj pobić, bo ten rekord i tak był mega tłusty, to pewnie i tak już jest rekord Polski, przynajmniej tak mi się wydaje, co nie? Ale no nie chcę tutaj, słuchajcie, nikogo oszukiwać, żeby nie było, masakra. Dobra, gdyby nie ten wiatr, to też oczywiste jest to, żebym przetrwał teraz, ale też jest oczywiste, że inni ludzie też by przetrwali dłużej, dlatego te rekordy byłyby łatwiejsze do uzyskania, co nie? Jakby, no wiecie, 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 co jest pięć, tak czy inaczej. Lecimy. Mamy Rafiego, mamy mistrza, mamy tutaj, no kurczę, widzicie, wiaterek, wiaterek, all inclusive wiaterek. Bo, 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 mistrz P O. Dobra, tak czy inaczej. Let's go. Minuta, słuchajcie. Minęła minuta. Ta pierwsza minuta, zauważcie, mega prosta. Druga minuta też jest taka, że a, no coś tam się zaczyna dziać, już nie można powiedzieć, że nie. Ale słuchajcie, lipa to tutaj się nie dzieje. Odpadł nam akurat Rafi, ale wiadomo, chłopaki się bawią. Chłopaki chyba nie do końca dalej kumają, że... Znaczy, okej, player może już kuma, ale chłopaki chyba jeszcze nie wiedzą, że ja tutaj cisnę pod rekord. Specjalnie nie używam jakichś dziwnych rzeczy. No i specjalnie nie odbijam się od jakichś beczek, bo ja robię tej rekordy nie opala lilinio. Okej, czy on właśnie odpadł? Serio, czy on właśnie odpadł? Ej, to naprawdę wskazuje na to, że ta mapa, słuchajcie, jest trudniejsza niż się wszystkim wydaje. Tutaj...
Ej, widzieliście to znowu? Kurde. Ej, ale to była jakby taka formacja bąbelków. Albo mi się tylko wydaje, albo są... Tu są napra... I te bąble zawsze były? Nie, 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 wcisk... nie wciśniecie mi, słuchajcie, że one zawsze były. Nie wciśniecie mi, że one zawsze były. Ty, no nie no, nie chce mi się wierzyć, przecież ja bym to zauważył. O kurde, ale jestem takim dzbanem, że naprawdę nie zauważyłem niewidzialnych stru... Ej, dla mnie to jest nowa struktura. Ej, serio, dla mnie to jest totalnie nowe. I błagam, powiedzcie, ale tak szczerze, słuchajcie, tak bez oszukiwania, be, bez oszukiwania. To nie jest nic złego, że ktoś nie wiedział. Ja przyznaję się, nie wiedziałem, a mam w tej grze tysiąc godzin, co nie? Przyznajcie się. Wiedzieliście o tym, że są te bąble? Czy raczej macie teraz takie, o kurde, co to jest? Ty, bez kitu. Moim zdaniem to jest nowa struktura. Na zasadzie, że wow, dla mnie, ja, ja, ja się czuję totalnie, jakby to była nowa struktura. Wow, serio, wow. Patrzcie, tej struktury na przykład nie było w poprzedniej grze ani razu. Przez te cztery minuty ani razu jej nie było. Tej chyba też, ale nie dam sobie rękę uciąć. Naprawdę ten jakby SpongeBob Dash jest na tyle ciekawy, tu się na tyle, słuchajcie, dużo zmienia. To jest moim zdaniem przegenialne, naprawdę przegenialne, że tu po prostu cały czas coś jest innego. Wow. Serio, wow. Okej, ja bym spróbował tutaj polecieć czapą, bo serio, akurat czapka na tej mapie, no ale to wiadomo, że tutaj czy piłka, czy skok też będą robiły robotę, ale na tej mapie czapa się świetnie sprawdza, naprawdę jest genialna. Dobra, póki nie ma wiatru, to sobie przeskoczmy i sobie pochillujmy chociaż chwilę na spokojnie, bo słuchajcie, mamy ponad trzy już w tym momencie minuty. I tutaj z tym wiatrem, słuchajcie, o, widzicie? Taka struktura specjalnie się pewnie zrobiła, żeby właśnie były, słuchajcie, tarapaty, żeby właśnie były tutaj tarapaty, ale my mamy trzy i pół minuty. Dawajcie, jeszcze słuchajcie, pół minutki. Tylko proszę, niech ten wiatr już przejdzie, bo on nie pomaga w ogóle, ale trzeba, trzeba naprawdę, słuchajcie, analizować w przód. Trzeba bardzo analizować z tym wiatrem w przód, gdzie mam skoczyć, bo on mnie zepchnie i żebym ja był w miarę safe, co nie? Kurde, naprawdę to jest przegrube, przegruba mapa. Zaraz, słuchajcie, będą cztery minuty. Zaraz, za dziesięć sekund dosłownie i będą, słuchajcie, cztery minuty, więc ja bym tutaj spróbował skokiem i uwaga, i uwaga, i uwaga, i uwaga, mniej więcej, mniej więcej, słuchajcie. Poczekajcie. O, przeskoczę. No, można powiedzieć, że teraz są cztery. Ja oczywiście zaraz wezmę program jakby do montażu, w którym to oczywiście wszystko montuję i będę mógł się słuchać. <gasps> Nie, no i wpadłem w dziurę! Równe cztery minuty.